Hejka! To ja Melinda, a dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda u nas lekcja jazdy konnej. Na trening przyszła piętnastoletnia Natalia. Koniem, którego wybrała na jazdę, jest Sky. Zapraszam do oglądania.
I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. I watched, I let it burn. I threw your shit into a bag and pushed it down the stairs. I crashed my car into the bridge. I don't care. I love it. I don't care. I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. I watched, I let it burn. I threw your shit into a bag and pushed it down the stairs. I crashed my car into the bridge. I don't care. I love it. I don't care. You're on a different road. I'm in the Milky Way. You want me down on Earth, but I am up in space. You're so damn hard to please. We gotta kill this switch. You're from the seventies, but I'm a nineties bitch. I love it.
Pod koniec treningu Natalia postępowała trochę na oklep. Po treningu pomogłam Natalii wypuścić Sky na padok. W moim pierwszym filmie powiedziałam Wam, że Sky jest do ujeżdżenia. Po zachowaniu Sky zobaczyłam, że chcę spróbować czegoś nowego. Chciałam zobaczyć, jak sprawdzi się w skokach, a może bardziej w krosie. A tak poza jazdą, to jak mogliście zauważyć, na jorviku stopniał już śnieg. Do następnego, pa!